Leszno znalazło się na trasie akcji Pomarańczowa Pomoc organizowanej przez klub Rajsport Active Sieradza. Kilkudziesięciu biegaczy miało do pokonania tysiąc pięćset kilometrów, rowerzyści ponad trzy i pół tysiąca. Cel akcji podwójny: zachęcenie do aktywności i pomoc chorym i potrzebującym.
Poprzez tą aktywność możemy wspomagać chore dzieci, tak? Biegniemy dla szesnaściorga dzieci, dla których zbieramy pieniążki, a także walczyć z depresją. W tej chwili problem depresji w Polsce to półtora miliona osób, które są już zdiagnozowane jako chore, ale problem jest o wiele większy, a jedną z najlepszych metod, tak, zapobiegania depresji jest właśnie aktywność fizyczna, wyjście do ludzi, integracja z ludźmi, przełamywanie swoich barier. No i to wszystko my właśnie oferujemy.
Cel akcji to zebranie stu sześćdziesięciu tysięcy złotych dla dzieci chorych, potrzebujących pomocy i będących w trudnej sytuacji materialnej. Każdy ma otrzymać po dziesięć tysięcy złotych. Swoją cegiełkę dołożył do tego Paweł Ogrodowski z Kędzierzyna-Koźla. Pokonał trzydzieści siedem kilometrów.
Przyjemnie, dosyć wolne tempo, także bez większych komplikacji.
A jaki dystans był do pokonania?
Ten ostatni odcinek to był trzydzieści siedem kilometrów.
Mhm. Biegniecie w szy-, w szczytnym celu. Czy wtedy się biegnie jakoś inaczej?
Zdecydowanie tak. To jest, to nie są żadne zawody, nie jest to ściganie się z czasem, tylko po prostu bieg dla przyjemności, a przy okazji e, świadomość, mamy taką świadomość, że pomagamy w ten sposób zbierać pieniądze i na, na chore dzieci, jak i też wyciągać ludzi z depresji. Także zdecydowanie lepiej się biega.
Paweł Ogrodowski przekazał pałeczkę Arturowi Olichwerowi z Leszna. To fajnie, że pasję biegania połączyć można z czymś dobrym, mówił w rozmowie z nami.
Na pewno jest spora frajda, spora satysfakcja z tego. Na pewno w trakcie tego prawie czterogodzinnego biegu będzie chwila refleksji, żeby się nad tym zastanowić, ale myślę, że tak.
W biegu uczestniczyli jeszcze Przemysław Kasiński i Adam Kostrzewski. Biegacze wyruszyli w kierunku Osiecznej, dotarli do Dolska. Tam odbyła się kolejna zmiana.